Kolejny pododdział to kompania honorowa ze sztandarem 8. Koszalińskiego Pułku Przeciwlotniczego pod dowództwem kapitana Jarosława Kozłowskiego.
Stój! Szereg w
Podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Na podstawie ustawy z dnia 9 października o dyscyplinie wojskowej, rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 23 czerwca 2010 roku w sprawie wyróżnienia żołnierzy, byłych żołnierzy pododdziałów oddziałów instytucji wojskowych wyróżniam za wybitny dorobek w służbie wojskowej Hordzikiem Honorowym Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej z Orłem Wojsk Lądowych podpułkownik Tomasz Sawczuk. Za wybitne zasługi, w szczególności za znaczące osiągnięcia uzyskane w dowodzeniu i szkoleniu, tytułem honorowym Zasłużony Żołnierz Rzeczypospolitej Polskiej drugiego stopnia podpułkownik Tomasz Adamczyk, podpułkownik Antoni Sidoruk, chorąży Wojciech Skotak, młodszy chorąży Dariusz Wolny. Za szczególne osiągnięcia podczas pełnienia służby wojskowej w Wojskach Lądowych odznaką honorową Wojsk Lądowych podpułkownik Czesław Iskra, podpułkownik Tomasz Kisiel. Za szczególne osiągnięcia podczas pełnienia służby wojskowej w Siłach Powietrznych odznaką honorową Sił Powietrznych major Piotr Kruszewski. Za szczególne osiągnięcia podczas pełnienia służby wojskowej w Marynarce Wojennej odznaką honorową Marynarki Wojennej komandor porucznik Mirosław Gorlikowski, kapitan Henryk Antczak. Za uzyskanie bardzo dobrych wyników w wykonywaniu zadań służbowych oraz osiągnięcia w służbie wojskowej listem gratulacyjnym podpułkownik Paweł Pankaniuk, major Grzegorz Zając, major Grzegorz Łapiński, kapitan Lucjan Dyczka, starszy masztmat Tomasz Dyc.
Pana generała broni Mirosława Różańskiego wręczam Wojsk Lądowych. Gratuluję.
Chwała ojczyzny, panie generale.
Panie pułkowniku, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych wręczam panu odznakę honorową za inwalidację Sił Zbrojnych.
Chwała Ojczyzny.
Panie pułkowniku, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych, pana generała broni Mieczysława Różańskiego wręczam panu odznakę Zasłużony Żołnierz Rzeczypospolitej Polskiej. Gratuluję, panie pułkowniku. Panie chorąży, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych gratuluję i wręczam panu odznakę Zasłużony Żołnierz Rzeczypospolitej. Gratuluję, panie Panie chorąży, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych wręczam panu odznakę Zasłużony Żołnierz. Gratuluję. W imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych pana generała Różańskiego panu znak w obronie. Wręczam panu odznakę Zasłużony Żołnierz Sił Zbrojnych. Gratuluję, panie pułkowniku.
Chwała Ojczyzny, panie generale.
Gratuluję.
Ku chwale Ojczyzny!
Panie majorze, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych wręczam panu odznakę Honorowych Sił Powietrznych. Gratuluję, panie majorze.
Chwała Ojczyzny.
Panie komandorze, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych wręczam panu odznakę Honorowych Sił Powietrznych.
Chwała Ojczyzny.
Panie kapitanie, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych
Chwała Ojczyzny.
Panie pułkowniku, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych wręczam panu list gratulacyjny. Dziękuję za realizację zadań, które pan realizuje do tej pory. Myślę, że kiedyś przyjadę. Gratuluję panu.
Chwała Ojczyźnie.
Panie majorze, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych, pana generała Wręczam panu list gratulacyjny. Dziękuję za realizację zadań do tej pory. Trzymaj się. Gratuluję.
Chwała Ojczyzny.
Panie majorze, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych wręczam panu list gratulacyjny. Dziękuję za realizację zadań. Trzymaj się. Do zobaczenia. Panie kapitanie, w imieniu dowódcy generalnego Rodzaju Sił Zbrojnych wręczam panu list gratulacyjny. Dziękuję za realizację zadań. Powodzenia w przyszłości. Do zobaczenia.
Ku chwale Ojczyzny.
Panie Mateuszu, wręczam panu w imieniu dowódcy generalnego list gratulacyjny, podziękowanie za realizację zadań. Powodzenia na przyszłość. Dziękuję.
Dziękuję.
Panie admirale, dziękuję bardzo za pomoc w organizacji Święta Wojsk Obrony Przeciwlotniczej. Podziękowanie.
Ku chwale ojczyzny, panie generale.
Generale, dziękuję za organizację.
Ku chwale ojczyzny, panie generale.
Dziękuję bardzo za organizację święta.
Gratuluję, panie chorąży. Gratuluję, panie chorąży.
Szanowni Państwo, prosimy prezydenta miasta Świnoujście pana Janusza Tomkiewicza o wręczenie medali pamiątkowych miasta Świnoujście inspektorowi rodzaju wojsk lotnictwa generałowi.
Chwała Ojczyzny, panie prezydencie.
Chwała Ojczyzny.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim Was, kombatanci zasłużeni dla Wojsk Obrony Przeciwlotniczej. Witam wszystkich sympatyków zebranych na dzisiejszym spotkaniu. Pozwólcie, że na początek przeproszę, że nie ma tutaj dowódcy generalnego, który chciał być. Pan generał Gabryś jest świadkiem, że miał być. Niestety nałożyły się pewne przedsięwzięcia, chociażby dzisiaj święto lotnictwa również, promocja w Gdyni. Dowódca generalny, pan generał broni Mirosław Różański skierował do wszystkich przeciwlotników list, który pozwolę sobie przeczytać w niezmienionej formie.
Żołnierze przeciwlotnicy, z okazji Święta Wojsk Obrony Przeciwlotniczej przesyłam całej braci przeciwlotniczej wyrazy głębokiego szacunku, serdeczne gratulacje i najlepsze życzenia. Wasze święto, które w tym roku obchodzicie w Świnoujściu, pozwala całościowo spojrzeć na służbę przeciwlotników, szczególnie zaś na szkoleniowe dokonania i stojące przed Wami wyzwania związane z planowaną kompleksową modernizacją sprzętu i uzbrojenia jednostek Wojsk Obrony Przeciwlotniczej. Wasze doroczne święto stanowi także okazję do koleżeńskiego spotkania, które umożliwia podtrzymanie tak ważnych dla wojska międzypokoleniowych i braterskich więzi. Dziękując w tym dniu za pełną zaangażowania służbę dla Polski, za wzorowe i bezpieczne wywiązywanie się z zadań, życzę wszystkim żołnierzom i pracownikom wojska, Zarządu Obrony Powietrznej i Przeciwrakietowej, Inspektoratu Rodzaju Wojsk, 3. Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej, pułków i dywizjonów przeciwlotniczych, nieustannej satysfakcji z wykonywanej profesji oraz wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i osobistym. Z żołnierskim uściskiem dłoni, dowódca generalny Rodzajów Sił Zbrojnych Mirosław Różański, generał broni. Wyjść, gdyby nie zorganizował je pan generał brygady Stefan Morda. Prosiłbym tutaj o wspólne dla niego oklaski. Dla przeciwlotników nie jest tajemnicą, że pan generał objął obowiązki po panu generale Gabrysiu, który zakończył służbę w wieku 60 lat. I prosiłbym również o oklaski dla pana generała Gabrysia.
Kwiaty składa poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pani Ewa Żmuda-Trzebiatowska. Kwiaty składa delegacja Dowództwa Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych na czele z jej inspektorem, panem generałem dywizji Michałem Sikorem.
Można szybką fotkę, można zrobić. Siatka, mapa. O. I tu mamy skalę, możemy sobie zobaczyć w postaci tabelarycznej, bądź tak jak sobie wybrałem na przykład cel dany i mamy odległość, azymut, wysokość, wszystko. I to wszystko tu można przesłać na drugi komputer i tutaj już wtedy można celować sobie, tak?
To są te czerwone punkty, to są samoloty, tak?
Tak. Znaczy mogą być samoloty, mogą być Tak.
statki też można? Bez problemu.
W tej chwili mamy włączoną symulację. Antena niepromieniowa, jesteśmy w mieście, także tutaj mamy samolociki. Możemy je tutaj sprawdzić, w jakiej wysokości, odległości, skąd lecą. Akurat tu symulacja to nie pokaże nam, ale tu jest odległość, azymut, wysokość, sprawdzają samoloty. Przekazujemy te informacje do wozu dowodzenia i tam decyzją dowódcy, dowódca podejmuje decyzję, czy zestrzelić lub śledzić, lub jakiekolwiek tam działania podjąć.
Tego, tak? Tamten przekazuje sytuację, jeżeli jest daleko, tak? My widzimy tylko do 45, jeżeli my otrzymamy zadanie, że tak, z jakiegoś kierunku leci samolot. Jest powiedzmy na 100 kilometrze, to otrzymamy sytuację z nura. A my mamy od 45 własne wykrycie i u nas się wtedy już też pojawi. I teraz my porównujemy sobie, tak? Wleciał z tego azymutu takiego i my już patrzymy ten azymut, on wlatuje u nas 35 km, tak? Od 30 km śledzimy go i zwalczamy, jest tu przelicznik wylicza punkt wyprzedzony, oddajemy strzał, żeby na 10 km zniszczyć cel. Dokładnie
To na
transzeją trzy rakiety, trawersą trzy rakiety. Z jednej strony obracamy ten urządzenie antenowo-startowe, z drugiej strony trzy.
To jest w automacie sprawdzane, że rakieta jest gotowa do startu.
Tak, ona jest przed każdym tym sprawdzana.
A jeżeli na przykład przed samym startem stwierdzi system, że któraś, znaczy jedna z tych rakiet, które mają strzelać, jest nie, następna leci, tak?
To mamy gotowość. Mamy. To leci następna. Oczywiście, jeżeli jest ten, leci następna i...
I strzelamy lewa, prawa, lewa, prawa, tak?
Możemy strzelać lewa, prawo, możemy z jednego kanału puścić dwie.
Bo chodzi mi o to, że wtedy całą tą szynę zdejmujecie w 5 minut i mamy 3 z jednej, 3 z drugiej.
Tak.
Więc o to mi chodzi, że strzelamy dwie z prawej i zostaje jedna, nie? I wtedy strzelamy jedną.
Bo wybieramy, możemy sobie przerzucić kanał w środku, tak?
Aha.
Z którego kanału? Pierwszy, drugi, tak?
Jasne.
A i tak mamy dwie stacje śledzenia rakiety, które łapią na różnych częstotliwościach rakiety i będą ją prowadzić, nie?
Ja, nie?
Mylić? No jeżeli tutaj trzyma, to już nie, bo już naprowadza ten.
A.
Ta, która sama, to może wabiki puścić, tak? I przy pięciu tych, że tak powiem, celach może zagubić cel, bo jest 5 źródeł promieniowania i ona wtedy może zgubić, tak.
Jest to samochód transportowo-załadowczy ZIL-131. Służy do przewozu i załadunku rakiet Newa SC na wyrzutnie.
Trzymaj. Ciężkie? Więcej chleba jest. Grochówka tam jest.
Grochówki trzeba trochę zjeść.
Grochówka jest. Trzymaj.
Dziękuję serdecznie.
Ale kolejka jest, nie?
Justyna, Dawid.
Widzimy się tutaj. Na razie, pa.